Nakładam tyle pompek produktu, ile on ma mililitrów. Czyli jeśli podkład ma 30 ml, nakładam 30 pompek. Zaczynam od brwi i moje mydełko ma 30 ml, co daje mi 15 zanurzeń na jedną brew. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. No trochę tego jest. Ale przynajmniej mam pewność, że moje brwi będą siedzieć na miejscu przez cały dzień. Zróbmy drugą. Baza i tutaj mamy 24 ml. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 2, 4. Ona ma taką klejącą konsystencję i to jest mega dziwne uczucie. W ogóle to jest ta baza, która trzyma jak klej. Podkład ma 35 ml. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 3, 1, 2, 3, 3, 4 i 3, 5. Zblendujmy to. Doklepię to gąbeczką. Korektor ma 7 ml, co daje nam po 3,5. 1, 2, 3 i pół. 1, 2, 3 i pół. Reszta w kolejnej części.